Zachęcony waszymi pochlebnymi opiniami na temat Peugeota trzysta osiem, zachęcony jego urodą, a także y, waszym zamiłowaniem do samochodów elektrycznych, postanowiłem na warsztat wziąć kolejnego Peugeota. Tym razem to Peugeot dwa tysiące osiem. Niezwykłej urody mały crossover. Mały, więc może tańszy. Mały, więc może przestronniejszy w środku? Wziąłem to auto nie dlatego, żeby się nad nim pastwić, tylko żeby wam wyjaśnić, a może o tym nieco później.
Subskrybuj kanał otomoto T V, aby nie przegapić kolejnych filmów. Kliknij czerwony przycisk i włącz wszystkie powiadomienia. Odwiedź także nasz blog, gdzie znajdziesz testy, porady i aktualności motoryzacyjne. motopedia kropka otomoto kropka p l.
Peugeot dwa tysiące osiem to modny crossover. Urody temu autu odmówić nie można. Oczywiście Francuzi wiedzą, jak zbudować bardzo atrakcyjne nadwozie. To jest samochód, który jest nieduży, ma cztery metry trzydzieści centymetrów długości i dwa metry sześćdziesiąt centymetrów rozstawu osi. I na tej przestrzeni, na tej powierzchni trzeba znaleźć miejsce dla pięciu dorosłych pasażerów, na bagaż, no i właśnie na napęd. No i tutaj dochodzimy do kluczowego momentu tego samochodu. Bo otóż Peugeot dwa tysiące osiem został zbudowany na platformie C M P. Peugeot dwa tysiące osiem w wersji elektrycznej został zbudowany na platformie E C M P, chociaż tak naprawdę to jest ta sama platforma przystosowana do napędu elektrycznego. No i właśnie tutaj pojawia się pewien kłopot, bo wszystkie samochody, które wymyślone są jako samochody elektryczne, no, mają zupełnie inne proporcje, mają gdzie indziej umieszczony akumulator trakcyjny, a samochody spalinowe wiadomo, że z przodu muszą mieć silnik. Więc Peugeot dwa tysiące osiem może być napędzany zarówno silnikiem spalinowym, jak i napędem elektrycznym. Więc to powoduje, że tego miejsca w środku wcale nie mamy tak dużo jak w samochodach elektrycznych, które wymyślone są jako samochody elektryczne. No bo napęd elektryczny znajduje się tutaj, baterię umieszczono pod podłogą, pod fotelami, no i został bagażnik. I teraz jedna kluczowa informacja. Czy w tym samochodzie jest dużo miejsca? Otóż nie, ale nie będę się pastwić nad wielkością tego samochodu, no bo oczywiście mój gabaryt yy, mówi, że to nie jest samochód dla mnie. No ale jak ktoś jest mniejszy, no to gdzie zmieści walizki i bagaże? Nominalnie to jest ponad czterysta trzydzieści litrów, chociaż trudno w to uwierzyć, jest podwójna podłoga. Jak widzicie, nasz zestaw walizkowy się zmieścił z jedną małą, drobną uwagą.
Największa walizka powędrowała na tylną kanapę. No a skoro mamy do czynienia z samochodem elektrycznym, no to musimy jeszcze gdzieś schować całe to ustrojstwo. No więc pakujemy to tutaj. I pewnie zastanawiacie się teraz, po co jest mi to wiadro. To wiadro jest po to, żeby mówić wszystkim niedowiarkom, że samochody elektryczne to fajna sprawa. Kluczowe w przypadku każdego samochodu elektrycznego jest oczywiście to, jak szybko możemy to auto naładować. I tutaj sprawa się tak naprawdę komplikuje, bo chociaż możemy znaleźć pewne analogie w stosunku do tankowania normalnym paliwem, benzyną albo olejem napędowym, no to jednak wymaga to pewnego wyjaśnienia. Każdy samochód elektryczny przynajmniej powinien być standardowo wyposażony w taki kabel. Standardów jest kilka, ale znacznie ciekawsze i ważniejsze jest to, że to nie jest ładowarka, bo ładowarka jest tak naprawdę w samochodzie. To jest zasilacz, to jest pewnego rodzaju zabezpieczenie, to jest urządzenie, które ma skomunikować właśnie słupek z samochodem, czyli z ładowarką. No dobra, ale co z tym czasem ładowania? No, w przypadku benzyny yy, sprawa jest oczywista. Wsadzamy pistolet do zbiornika paliwa, włączamy go i paliwo leci. Ale jak pokazać, jak leci prąd? Tego się nie da zrobić, można jedynie posłużyć się pewnym przykładem. I teraz tak, ładowanie jest albo A C, albo D C, czyli prądem stałym, albo prądem zmiennym. I oczywiście prąd A C jest znacznie wolniejszy, bo to jest prąd, który mamy w normalnym gniazdku. I można powiedzieć, że ten prąd, on nie leci tak jak paliwo, tylko on sobie delikatnie kapie. Im mocniejszy prąd, tym ten prąd bardziej i, i z większą intensywnością leci. No dobrze, ale co z tymi ładowarkami szybkimi, tymi słupkami szybkiego ładowania, gdzie moce przekraczają właśnie trzy przecinek siedem, siedem przecinek dwa, czy jedenaście, czy dwadzieścia dwa kilowatogodziny. No tam mamy moce ładowania rzędu pięćdziesięciu, stu, stu pięćdziesięciu, a nawet trzystu kilowatogodzin. E, taką mocą możemy ładować. No to wtedy po prostu ten prąd leci bardziej. Ale to nie wszystko, bo nawet jeśli takie auto podłączymy do szybkiej ładowarki, to i tak ten samochód będzie się ładować z taką prędkością, na jaką pozwala najsłabsze ogniwo całego tego procesu ładowania. Czyli jeśli mamy ładowarkę dwadzieścia dwa kilowatogodziny w samochodzie, to nawet jeśli podłączymy ten samochód do źródła ładowania o mocy trzysta kilowatów, to i tak samochód przyjmie dwadzieścia dwa. Jeśli mamy w samochodzie ładowarkę słabszą, no to jesteśmy skazani na wolniejsze ładowanie.
No i teraz, co z tymi ładowarkami naprawdę szybkimi? Wyobraźcie sobie, że najsłabszym ogniwem jest na przykład ładowarka, na przykład kabel. Wtedy tak naprawdę prąd popłynie takim niedużym otworem. A jeśli mamy do czynienia z szybkimi ładowarkami, to ładujemy samochód tak. Ile tego prądu wleje się w lejek? Niedużo, prawda? Ale żeby sprawę skomplikować, to jest jeszcze jedna kwestia. Mimo tego, że na przykład słupek ma moc pięćdziesiąt kilowatów albo sto pięćdziesiąt kilowatów albo trzysta kilowatów, to wcale nie oznacza, że od samego momentu startu ładowania będzie podawana właśnie taka moc. Nie, bo to falownik, bo to samochód tak naprawdę decyduje, jaką, jaki prąd może przyjąć w jakim czasie. Więc to określenie, że ładowarka ma moc dwadzieścia dwa, pięćdziesiąt, sto pięćdziesiąt czy trzysta kilowatów, to jest tylko pikowy, to jest szczytowy moment ładowania. Mam nadzieję, że to jest takie proste, że jak już teraz będziecie kupować elektryka, to naprawdę będziecie wiedzieli, jak długo to auto trzeba ładować. No i widzicie, że dwa tysiące ósmy to bardzo fajny, przestronny crossover pięcioosobowy dla dwóch. Z przodu. Ale tak naprawdę wystarczy sto dziewięćdziesiąt osiem zamienić na sto sześćdziesiąt siedem i wtedy z tyłu jest tutaj naprawdę wygodnie. Brakuje mi tylko, y, takiego podłokietnika, no ale chociaż dobrze, że kanapa jest dzielona. A tak, miejsca jest dużo, plastiki, twarde, ale przyjemne, skóra sztuczna i dwa porty U S B. I co najważniejsze, nad głową mam naprawdę dużo miejsca. Hmm, nieźle. Kurde, zawsze to samo. sto sześćdziesiąt siedem nigdy nie pamięta, żeby odsunąć fotel. No ale jak odsunę sobie fotel, no to miejsca jest tutaj wystarczająco. Okej, nikt za mną nie usiądzie, ale umówmy się, auto tych gabarytów może służyć śmiało jako samochód dla dwóch. Wnętrze w sumie można powiedzieć, że jest bardzo podobne do tego z trzysta ósemki, ale jest, y, nieco inne. Mamy na przykład, y, trzy D cockpit, ale trochę inaczej są wyprofilowane tutaj te zegary. Można się chwycić, nie wiadomo po co to jest taka łapka. Oczywiście duży centralny wyświetlacz, oczywiście te same przyciski, które mamy w trzysta ósemce, nieco inaczej zaprojektowane. I nad nimi mamy jeszcze panel przycisków, y, takich przycisków, y, w zasadzie panel dotykowy, podgrzewanie fotele, bardzo dużo schowków, no i królestwo Piano Black. Jeśli ktoś nie lubi Piano Black, no to tutaj mu się nie będzie podobało. Ale na przykład odkryłem bardzo fajny, y, tutaj schowek, który Wydaje mi się, że mógłby być ładowarką indukcyjną, ale tą ładowarką nie jest. Na szczęście są dwa porty U S B. I uwaga, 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 najważniejsza informacja. Schowek nie ma lampki. A czy zmieści się tutaj nasz kubek? Proszę. Drugi. Trzeci tutaj, bo ten podłokiet, schowek w podłokietniku jest naprawdę olbrzymi. Zobaczcie, ja schowam tutaj prawie całą rękę. Schowek w drzwiach jest jeszcze. To wszystko jest, wygodny fotel, można jechać. Aha, jeszcze jedna ważna uwaga. Peugeot wcale nie jest tanim samochodem, ale o tym na końcu. Ale szuka tutaj producent pewnego rodzaju oszczędności, bo no bo na przykład mam szklany dach, ale chciałbym sobie ten szklany dach elektrycznie zasłonić. Guzik! Muszę to zrobić ręcznie. Ktoś powie, no tak, walka z masą. Nie, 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 to jest oszczędność kilku euro. Takich oszczędności tutaj widzę kilka, więc no, w samochodzie za dwieście tysięcy to już czegoś takiego być nie powinno. Jedną z bardziej irytujących rzeczy, nie tylko w Peugeotie dwa tysiące osiem, ale we wszystkich Peugeotach, które mają tę samą architekturę i ten sam, ten sam system, jest to, że nie mogę uruchomić samochodu po prostu przyciskając przycisk, tylko muszę go przytrzymać. To samo tyczy się, jeśli chciałbym wyłączyć silnik. Zobaczcie, przyciskam, nic się nie dzieje. Przyciskam, nic się nie dzieje. Muszę przycisnąć i przytrzymać chwilę. Rzecz bardzo, wydawałoby się, no, nieistotna, prozaiczna, ale jednak w codziennym użytkowaniu to potrafi wkurzyć. Cała reszta? Wyświetlacz, na którym to menu wcale nie jest jakoś szczególnie rozbudowane, jest podobny do trzysta ósemki. Ten iCockpit, tak samo jak w trzysta ósemce, dla mnie jest beznadziejny, no bo ja siedząc za kierownicą, mając dobrą pozycję, nie widzę tego wyświetlacza, musiałbym się podnieść do góry, ale nie chcę się pastwić nad Peugeotem. Wiadomo, sto sześćdziesiąt siedem centymetrów, jak tutaj usiądzie, będzie miało zupełnie inne warunki, komfortowe warunki. Wspomniałem Wam, że dwa tysiące osiem jest nieco mniejsze od trzysta ósemki, a jak wygląda cena? No, cena, szczególnie w przypadku elektrycznego, nie jest jakaś zachęcająca, bo to jest sto osiemdziesiąt cztery tysiące sześćset złotych, a w wersji G T, tej, którą testujemy, to jest blisko dwieście tysięcy złotych. Kto nie chce korzystać z papierowych cenników, może sobie wziąć i zainstalować aplikację otomoto i znaleźć tutaj na przykład nie tylko Peugeota E dwa tysiące osiem, ale także konkurencję. A konkurencją jest na przykład Nissan Juke. Można sobie znaleźć, zmieniać wygląd galerii. Nissan Juke, Skoda Kodiaq, Ford Puma. To wszystko są samochody, które są ciut tańsze, no ale zabawa zaczyna się, jak porównujemy wyposażenie.
Wspomniałem Wam o tym, że ten samochód, podobnie jak trzysta ósem, został zbudowany na platformie, która przewiduje zarówno napęd spalinowy, jak i elektryczny. No i ma to oczywiście wszelkiego rodzaju konsekwencje, bo normalnie tutaj mamy silnik spalinowy. No jeśli są silniki spalinowe, to w przypadku dwa tysiące ósmej do czynienia mamy z trzycylindrowymi silnikami, benzynowym o mocy stu trzydziestu koni mechanicznych, dieslem także o mocy stu trzydziestu koni mechanicznych, ale w odróżnieniu do trzysta ósmej w dwa tysiące ósmym mamy mniejszą benzynę o mocy stu dwóch koni mechanicznych. I teraz uważajcie, bo w przypadku napędu elektrycznego ten samochód ma sto trzydzieści sześć koni mechanicznych, bateria ma pojemność pięćdziesiąt kilowatogodzin i jest to jedyny możliwy napęd. pięćdziesiąt kilowatogodzin to wcale nieduża bateria, to przekłada się na niską masę tego samochodu, wynoszącą no, nieco ponad tysiąc pięćset kilogramów. Jak na samochód elektryczny to naprawdę wynik świetny, no ale ta bateria, hmm, jak się przekłada na zasięg? No właśnie, zasięg Peugeot deklaruje, że to jest ponad trzysta pięćdziesiąt kilometrów. No i niestety to jest takie bardzo deklaratywne, bo faktyczne zasięgi są zdecydowanie mniejsze. Ale jeśli mówimy jeszcze o napędzie elektrycznym, no to muszę Wam powiedzieć, że tutaj jest falownik, pod spodem jest silnik elektryczny, no i tutaj też jest ładowarka. Skoro zima, to na pewno zastanawiacie się, czy takim samochodem elektrycznym można komuś pomóc i pożyczyć prądu. Zobaczcie, ten akumulator, to nie jest akumulator trakcyjny, tylko to jest zwykły akumulator samochodowy, ma sześćdziesiąt amperogodzin. To nie jest duży akumulator, więc może się okazać, że jeśli komuś pomożecie i pożyczycie prądu, rozładujecie sobie ten akumulator, a bez prądu w tym akumulatorze nie uruchomicie samochodu, nawet jeśli akumulator trakcyjny jest zatankowany na full. W trzysta ósemce nie można było się tutaj nachylać z krawatem, a tutaj trzeba się nachylać w kasku, ale tak naprawdę to jest informacja dla strażaków, gdzie jest główny wyłącznik prądu. Według wszystkich danych na ziemi i niebie ten samochód w wersji elektrycznej z silnikiem elektrycznym o mocy stu trzydziestu sześciu koni mechanicznych przyspiesza do setki w dziewięć sekund. No to czas zweryfikować, jaka jest prawda. Tryb sport, no tutaj nie możemy nic obrotami pompować, po prostu wciskam pedał gazu do podłogi i patrzę, co się dzieje. Kopnięcia takiego mocnego w plecy nie ma. Warunki są trudne, bo asfalt jest nieco mokry, no ale zobaczymy, czy w ogóle tu się rozpędzimy do stu kilometrów na godzinę, bo kto wie. I uwaga, mocne hamowanie. Musimy shamować tutaj, bo wpadamy na szuter.
jedenaście przecinek dwa. No dobrze, moi drodzy, druga szansa, a tak naprawdę trzecia szansa, tryb sport, pełen gaz. Ach, no czuć, że nie ma tego kopnięcia, no ale co się dziwić, sto trzydzieści sześć koni mechanicznych, no to nie jest jakiś oszałamiający wynik, chociaż na takie miejskie auto, dlaczego nie? Dobrze, mamy przekroczone sto na godzinę, proszę bardzo, dziesięć przecinek dziewięć sekundy, no więc do dziewięciu cały czas trochę brakuje. Dobrze, dobrze, pominijmy to, ile tu jest miejsca milczeniem. Już ani razu nie wspomnę, czy jest tu dużo miejsca, czy mało, ale na pewno zastanawiacie się, jak takim dwa tysiące osiem się jeździ. I muszę powiedzieć, że y, ten samochód trochę mnie zaskoczył. Zaskoczył mnie takim komfortowym, spokojnym charakterem. Y, zawieszenie jest naprawdę miękkie, ale nie jest takie typowo bujankowe, więc nawet na takich szybszych jakichś łuczkach ten samochód całkiem nieźle się trzyma drogi. A co istotne, przecież to jest nadwozie typu crossover, więc ten samochód jest nieco wyżej zawieszony, nadwozie jest nieco wyższe w porównaniu na przykład z taką trzysta ósemką, więc nie ma takich jakichś nadmiernych czy nieprzyjemnych przechyłów. Jeśli chodzi o tę moc, no to oczywiście tej mocy tutaj trochę brakuje, ale umówmy się, do jazdy takiej codziennej, no to w zupełności te sto trzydzieści sześć koni mechanicznych wystarczy. Układ kierowniczy nie jest jakoś szczególnie precyzyjny, ale cały charakter tego zawieszenia i stylu prowadzenia tego auta jest naprawdę przyjemny. Co innego, jeśli weźmiemy pod uwagę zasięg tego samochodu. Peugeot obiecuje zasięg według normy W L T P, oczywiście powyżej trzystu kilometrów i to całkiem sporo powyżej trzystu kilometrów. No niestety ten zasięg w oczach tak naprawdę ginie. Ja wiem, mała bateria, pięćdziesiąt kilowatogodzin, no to to jest bateria taka, można by powiedzieć, dla samochodu typowo miejskiego. No ale jeśli weźmiemy pod uwagę, że ten samochód zużywa około dwudziestu kilowatogodzin na sto kilometrów, to z tych trzystu iluś kilometrów robi się tak naprawdę nieco ponad dwieście. No a jeśli będziemy jechali z takimi prędkościami powyżej stu kilometrów na godzinę, no to ten zasięg jeszcze bardziej yy, znika w oczach. Więc tak naprawdę to jest, no właśnie, i czy to jest wada tego samochodu? To nie byłaby to wada, gdyby nie cena tego auta, no bo mógłbym się zgodzić z tym, że w przypadku samochodu miejskiego nie jest potrzebna wcale olbrzymia, czyli ciężka bateria. Te pięćdziesiąt kilowatogodzin mogłoby wystarczyć. No właśnie, tylko gdyby na przykład ten samochód zużywał dwanaście trzynaście kilowatogodzin na sto kilometrów. No niestety, przy oszczędnej jeździe Można zejść do siedemnastu, ale z kolei przy bardziej dynamicznej jeździe można podnieść wynik do dwudziestu czterech kilowatogodzin na sto kilometrów. A to w połączeniu z ceną tego samochodu dwustu tysięcy, no nawet biorąc pod uwagę wersję podstawową stu osiemdziesięciu pięciu tysięcy złotych, no to tu nie jest, to nie jest dobre połączenie. I chyba to jest największy minus tego auta i chyba właśnie dlatego na ulicach dwa tysiące osiem Peugeotów w wersji E nie ma zbyt wielu. No właśnie, a jak szybko można ładować to auto? Tego Peugeota można ładować mocą siedem przecinek cztery kilowatów prądem A C, czyli zmiennym, ale prądem D C, czyli stałym, ze słupka szybkiego ładowania już mocą stu kilowatów. No a teraz czas sprawdzić, jak tutaj jest cicho. Jak zauważyliście, wyłączyłem radio. Ja będę musiał się zamknąć, chociaż wiecie, że tego nie lubię. No dobra, i sprawdzimy przy dziewięćdziesięciu kilometrach na godzinę, jak tutaj jest cicho. Ustawię tempomat, chociaż to też nie jest takie jakoś super intuicyjne. Dobra. pięćdziesiąt dziewięć przecinek trzy. Nawet biorąc pod uwagę, że mamy trudne warunki, jest mokro, no to pięćdziesiąt dziewięć przecinek trzy to nie jest ciche wnętrze. Zobaczymy, co się stanie przy stu czterdziestu kilometrach na godzinę. Ała, sześćdziesiąt cztery przecinek siedem. Słyszę wyraźnie szum opływającego powietrza. No i znowu mam świadomość, że jest mokro, no ale sześćdziesiąt cztery przecinek siedem to nie świadczy o tym, że w tym samochodzie jest cicho. Aha, jakby ktoś pytał, to prędkość maksymalna tego elektrycznego Peugeota dwa tysiące osiem została ograniczona do stu pięćdziesięciu kilometrów na godzinę. No więc tutaj głośniej niestety być nie może. I na pewno jesteście zaskoczeni, dlaczego tak mało powiedziałem, e, jadąc, e, tym samochodem. Otóż można odnieść wrażenie, że to jest nudne auto i po prostu nie ma tutaj za bardzo o czym mówić. Jest ono dość poprawne, ale nudne. No nie ma tutaj rzeczy, które mogą jakoś, e, ekscytować, jakoś podnieść ciśnienie. Poprawne, dobrze wyglądające, no ale po prostu poprawne. Reasumując, czym urzekł mnie Peugeot dwa tysiące osiem w wersji elektrycznej? No właśnie, hmm, czy w ogóle jest coś, co w tym samochodzie może urzec? Przede wszystkim wygląd. Wygląd naprawdę potwierdza, że Francuzi potrafią robić ładne samochody. Może i w tym samochodzie jest ciasno, ale to jest bardzo subiektywne odczucie, bo mniejszy kierowca na pewno znajdzie tutaj dużo przestrzeni. Obiektywnie rzecz ujmując, bardzo skomplikowane są te zegary, bardzo wolno działa na przykład uruchamianie tego samochodu, czasami system naprawdę wolno reaguje, więc to są rzeczy, które irytują. No ale warto sobie zadać pytanie, czy jest sens kupowania samochodu elektrycznego zbudowanego na bazie samochodów spalinowych. Kiedyś, kilka lat temu, oczywiście nie było wyjścia. Dzisiaj, kiedy mamy do czynienia z samochodami czysto elektrycznymi, No to one są skrojone zupełnie inaczej, bardziej nowocześnie, no i właśnie wtedy jest większa przestrzeń i wszystkie atuty płynące z napędu elektrycznego. Tutaj mamy no, taką, co by tu dużo nie gadać, konwersję samochodu spalinowego na elektryka. Jeśli jeszcze to kosztuje wszystko dwieście tysięcy złotych w tej wersji G T, no to trzeba sobie zadać pytanie, czy jest sens? Co na to konkurencja? Hmm, no właśnie. Tam powiedziałem o tym, że tutaj tędy. Dobra, dobra. <clears throat> Jedziemy?
Zapis kamera.
Zamera, zapis kamera, akcja. Ale w przypadku tego samochodu... Odbierz, może, to, może ktoś ważny.
Może to wyzwanie z wojska.
Halo? Pan Tavares?